I jeszcze jedna powtóreczka z tej mapy, bo czemu by nie? <laughs> Jak mówiłem wcześniej, to po prostu leci tutaj e, hurtowo i będzie tutaj działo się grubo, moi drodzy, ponieważ tu będzie, oprócz ty, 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 walki o krzak, no tutaj się będzie, szczerze, ja czasami nie mam słów, żeby opisać to, co się zobaczyło na danej powtórce, tak? Co to, to tutaj patrzam, to, to, to tu się zobaczyło, już się nie odzobaczy. Jadą cztery T D ki na górkę, w tym Pluton nasz, nasz ten S F A K oraz S U oraz Pluton Skorpionów, które są nawet dobrze ograne, jak widzimy, mają specjalne te biegłości, jeśli chodzi o miniaturki na liście, liście zawodników. I widzimy teraz chłopaki zaczynają się tłuc z S F A K. Jeden Skorpion z S F A K się tłucze o krzak. No bo on tutaj wjechał sobie z tej strony, S F A K chciał tutaj podjechać, no i teraz właśnie się robi taka, taka przepychanka niepotrzebna, bo S F A K mógł spokojnie stanąć sobie szat obok i sobie postrzelać. Bez problemu, bez problemu, ale w tym momencie Skorpion włącza w tryb wkurw i zaczyna wypychać naszego S F A K, który jest oczywiście lżejszy od naszego Skorpiona, więc tutaj niewiele zrobi. Podjeżdża nasze S U, które dosyć długo stało na dole, no i teraz stwierdziło, że weźmie pod uwagę, tutaj się do, dołączę do zabawy, ale nie trafił i zjechał. <laughs> Więc Pluton, który mi tą powtórkę wysłał, ja nie wiem, panowie, czy wy macie coś problem z jakimś pingiem tutaj czy coś, czy po prostu nie potraficie tymi czołgami jeździć, to mnie, to mnie, to mnie ciekawi. I naprawdę mam ochotę w tym momencie, i chyba tak zrobię, wrzucić do ciemnoty, kurwa, oba te, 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 te deki, znaczy oba te plutony. Bo zarówno Skorpiony, jak i Pluton, który mi wysłał tę powtórkę, zachowują się po prostu jak pierdoleni debile. Wszyscy cztery. Nie potrafią odpuścić. Jeden drugiego przepycha. Zobaczcie, co tu się dzieje w ogóle, co tu się odpierdala. Chłopaki zaczynają się wypychać. Eee, no i, i, no i właśnie, no i w tym, że górka przegrana praktycznie jest jeden do pięciu. Nasze cztery czołgi biegają w kółko. Już jeden zdech, drugi zdech, trzeci zdech. O chuj tu chodzi, panowie.